Cześć, witajcie, z tej strony Kompan i jest ze mną oraz... No dobrze, tak. I to jest ostatni odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft SkyBlock Multiplayer. <clears throat> I jak widzicie, wszystko tutaj porobiliśmy. Powiększyliśmy wyspę, zrobiliśmy farmę. Do, domek, domek tak samo. Tak, dokładnie. Yy, I w tym odcinku będziemy się wszyscy we trzech nawalać nauki. To weź sobie z Game Music łuk i strzały. A ty, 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 ty. E, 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 e. No. E, dobra. E. Czekaj, nie nawalaj, no Dawidek. Nie. Dobra. Czekaj, wezmę sobie żarcie. A link do tekstury tak, tak samo będzie. Oj, ktoś poszedł sobie A F K. Valdrums. To już się przygotuj. Każdy będzie miał swoje kawałek ziemi do nawalanki. Ja będę miał farmę. To wy bo, miejcie. Ja chcę mieć farmę. A, to ty, mieć, ty miej most, a Valdrums będzie miał nasz dom. A link do, do, do teksturki wyślę wam w, w opisie. No, John Smitha. John Smitha mam, nie? No. Ehm, to tak. E, zapraszam właśnie do oglądania moich wcześniejszych odcinków, ponieważ wi- widzę, że mój kanał się rozkręca. Mam, choć, mam kilku widzów już. dziewięć subów, także to du dużo dla mnie. Dobrze, dobrze. No to, no to wybieramy swoje ziemię do nawalanki. Ja będę miał farmę. Tak, farma, farma, farma. Farma, farma. Dobra. Na giemie? Na giemie siedzisz, skubany.
Dobra, atakujemy się. No, no dawaj, Dawidek. To szybko. Trzy, no chodź, dawaj. Atak. A ja, ty od tyłu. A. Ha! Sam się walnął. Yeah, headshot. A, Ging Drums. Ha, wygrałem. Fuck yeah. Dobra, od nowa gramy. I teraz już miej pewność, że nie musisz wychodzić. Proszę, proszę. Ja? Tak, mam. A co? A co chcesz? Hmm. Mm, dobra. O, spadł. <laughs> Dobra, to ustawiajcie się na swoich bazach. Ała, dobra, start. Fight! Fight, fight on. Bo miałeś magiczną łopatę. Jakby miał, miał teraz hate grenade'a. <laughs> Ja, wygrana! Epic win. E, to tak, informacja teraz będą. Już koniec wojny, panowie. E, to informacja, no to dlaczego nie nagrywałem? A otóż tak, nie miałem czasu i mi się nie chciało. No i jeszcze nie miałem neta, nie? Tak. A, Steve mnie atakuje. Steve'a masz. Ty masz Steve'a. Kto mi tak walnął? Kto... Nie, nie! Jest! No, no to, no właśnie, nie miałem, nie miałem czasu, nie chciało mi się, no i trochę nie miałem, no nie miałem neta. No, to tak. I kolejne odcinki będą. A z, z, o trzech braciach to będzie już niedługo, tak? Pierwszy odcinek. <laughs> Nie, bo ja na, na flyu. <laughs> Tu, tutaj, tutaj. A.
Och, o ja, nie! Pół serduszka ostatniego! Pół serduszka ostatniego! Haha! Double kill! Pentakilla zaraz będę miał. <laughs> Aha, i tak, i może będzie nakręcę takie, takie co, co ileś tam yy, odcinki z Lola. A, ła, kto mnie nawalał? Kto mnie nawalał? Kto mnie nawala? Na G M-ie! Po co ci, że masz żelazną zbroję, chyba nie jak miecz. <laughs> Baś, i tak, a i tak go zgniłem. <laughs> Bawi się w partyzanta. <laughs> A. Macie tak sobie E Q? A, do wody wpadłem. A. O, ale dostałem.
Możesz tak włączyć, to niech odpoczywa trochę.
Nie zwracajcie uwagi na moją mamę. Nic. Haha. Dobra, to już kończymy chyba, nie? Bo już taki ma być krótki. Kończę. A, to będzie, to będzie już koniec odcinka, także subskrybujcie, komentujcie. Dawajcie like, łapki w górę. Siema!